Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i witam was w kolejnym odcinku z Brawla u mnie na kanale. Jak też możecie zauważyć, jesteśmy już w, po update'cie w sumie, nie wy, tylko po. Jesteśmy po update'cie, także co się zmieniło? Zmieniły się na pewno dzienne nagrody. Na dzisiaj akurat mi się trafił Lucky Day i mamy Angelic Star Dropy i demoniczne. Także bardzo spoko to jest. Tutaj doszły nowe zadania, które będziemy sobie dzisiaj wykonywać. Mam nadzieję, że <laughs> będziemy wykonywać, progresować. O, także trochę zadanek mam. Tutaj już się zbierają star dropy, także niedługo będzie opening. No i tutaj będzie opening też z tego, tego drugiego karnetu. Ale najpierw no to otwórzmy sobie te dwa star dropy, w których będzie no to i w tym demonicznym, no niech będzie, ok. Dobra, to my teraz sobie zagramy, żeby kolejne star dropy sobie otwierać. No i to, to tyle w sumie, także niedługo będzie opening i to dość solidny, dość przyjemny, nawet bym powiedział. Gramy Mortisem, bo mamy zadanie, także no, wiecie jak jest, nie? No i o, możecie tam zostawić też komentarz, jak wam się nowy update podoba. Mi w sumie spoko, jak dla mnie może być. Na pewno mm, lepiej będzie to jest dla graczy free to play oczywiście. Ale zobaczymy jak będzie. No i skiny są też nowe. Tam Oni Kenji i w ogóle. Jeżeli ktoś nie, nie, nie oglądał Brawl Talka, no to polecam nadrobić, bo fajne, fajne, sympatyczne takie. I co jeszcze? Mm, Brawler też został nowy zapowiedziany, Assassin. Kurde, jeszcze coś tam było, ale zapomniałem, co jeszcze było w tym Brawl Talku. Dobra, no nieważne. W każdym razie możecie sobie obejrzeć, <clears throat> bo ja raczej nie, nie zamierzam mm, nagrywać, omawiać Brawl Talka, no bo, no bo po co? Jak sobie każdy może obejrzeć i, i tak może sobie każdy zobaczyć samemu, tak. Także no. Yy. Okej. Dwie Lili.
Ja wiem, że to, to nie jest gameplay, który chcecie oglądać, bo to jest gameplay jak stoję w krzaku yy, trzy minuty po to, żeby zająć czwarte miejsce, ale no, no jest jak jest, tak. <laughs> Chcemy z zadaniem progresować, a nie się cofać, także <clears throat> yy, tak musimy zrobić. Znaczy no, musimy ogólnie, no to ja zginąłem tak jakby już trochę, ale no, jest jak jest, jest jak jest. Mam nadzieję, że jeszcze trochę wytrzymam. Kurde, jaka ta mapa jest teraz ciemna, nie? Ta mapa jest tak ciemna teraz. Okej. Ja ginę chyba, nie? Jezu, no, no, piąte, no. Ajajaj. Dobra, yy, szczerze, unlucky, totalne unlucky tutaj się wydarzyło. Także zagram sobie jeszcze raz, yy, żeby w ogóle jakieś yy, te yy, stardropy dostać na odcinku. Dwa Leony, Frank, no tak wiecie, nie? Dość, yy, dość niesympatycznie bym powiedział, się trafiło. Rosa jest nawet jakaś w lobby, ciekawe. Tutaj już mamy Franka i Leona. Okej. Dobra, wykorzystaliśmy po prostu okazję i zabiliśmy sobie oponenta. Tak niestety trzeba grać tym Mortisem na tym solo, no bo inaczej się nie da. Ogólnie ta mapa na tym solo jest teraz taka, że ja czasami nie widzę, co się dzieje, nie? Taka, taka ciemna jest, także no. Ciekawy update, ciekawy update. Okej, szóste miejsce. No ale oprócz szóstego miejsca, no to ja bym tutaj chciał czwarte. Od czwartego wzwyż, to by było tak mm, jeszcze najlepiej w sumie bym powiedział. Okej, zdaszujmy sobie tutaj do przodu. <clears throat> Irytuje mnie trochę ta Rosa, ale nic na to nie zrobię. Niestety. Ym, tu jakiś Gus był w lobby, nie wiem, czy on jeszcze jest. Jezu, no. Ten slow od tej Rosy jest tak mocny. To jest powalony trochę. Ale okej. Okay. Jest też jakiś spike tutaj jeszcze w lobby. To jest spoko.
E, najgorsze jest to, że jak teraz ta Rosa użyje gadżetu, no właśnie, to ona może mnie dojechać w sumie. Dobra, szczerze, to, że tutaj nikogo nie było, to jest R N G trochę, ale no wyszło dobrze. Wygrałem nawet, nie. Boże, boski jestem. <laughs> Boski jestem, totalnie jestem boski. E, dobra, wyjdziemy, odbierzemy Stardropa. Okej. No nie był to jakiś <laughs> najwyższej e, klasy Stardrop, ale okej. Otworzymy sobie sushi, bo czemuż by nie. Uuu, zesplitowało się bardzo dobrze. No ale tylko dwa. Szkoda, szkoda. pięćset blinka i pięćdziesiąt końców. Yy, okej, okej. No to lecimy jeszcze kolejną yy, sportową gierkę. I otworzymy sobie prawdopodobnie te dwa megaboxy, które tam mam. Yy, no i co? No i... No i chyba zakończymy odcinek, mi się wydaje. Okej. Tu przepalamy gadżet, bo idiota już się do mnie przykleił. Mi nie da spokoju najprawdopodobniej cały mecz. Oczywiście, że tak. Mm, tu jest jakaś Tara, tu jest ten Cordelius. No nie wiem, nie. Ten Cordelius jest taki sneaky, bym powiedział, nie? Okej. A dwóch Cordeliusów jest. Ohoho. Mm. No to niekoniecznie dobrze się wylosowało. No co za kretyn, no weź. Daj mi spokój, no. <laughs> No nie weźcie tego kretyna ode mnie, proszę, no. No i on będzie za mną chodził, caluśki mecz będzie za mną chodził, nie? No rozumiecie to? No i po co? No i po co chodziłeś cały mecz za mną? Ja szczerze nie wiedziałem, że go nawet zabiję, ale wiedziałem, że ma gadżet na cooldownie. Także dlatego w niego wbiłem, bo normalnie bym w niego nie wbił, bo raczej za każdym razem mnie zabija. No ale wyszło, że akurat wtedy mnie nie zabił. Także wyszło git. Mm.
Tam się ktoś naparza, jakiś Daryl, spoko. E, okej. Tam ma ktoś w ogóle dziesięć power cube'ów, nie? To jest takie powalone. Ten Daryl, nie, ten Daryl nie miał tyle. Kto tam jest? Shade? A, Cordelius. No ta. Hmm. No ciekawe. O Jezu, o Jezu, ale zdaszowałem jak łom. O Jezu. Dobra. Przez chwilę myślałem, że go nie zabiję, ale... Ale na szczęście zdążyłem. E, dobra, co my tu mamy? Okej, jakieś misyjki robimy powoli, bardzo dobrze. E, otwieramy. Demonik Stack Dropa, okej. E, no i co? No i przyszedł czas na dwa megaboxy. Także <clears throat> otwieramy. Coins. Token doublery. PowerPointsy to bardzo spoko. Coinsy, token doublery, token doublery. Kolejne PowerPointsy, coinsy, token, y, tfu, PowerPointsy. No średni ten megabox. No i drugi wcale nie będzie lepszy, bo to token doublery, token doublery, blink, coinsy, coinsy, blink, ikonka, kredyty, kredyty, kredyty. No tak. Yy, no ogólnie, ogólnie tragedia trochę, nie? <laughs> Tak szczerze. No ale no, no nic na to nie poradzę. Yy, No to co? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz. Yy, Widzimy się w następnym odcinku. Yo!